Cześć, nazywam się Katarzyna Solińska i jestem biegaczką górską. Specjalizuję się w długich dystansach, dystansach ultra. Jesteśmy teraz w okolicach Chamonix, gdzie przygotowywałam się do jednego z największych festiwali biegów górskich, czyli festiwalu Ultra Trail du Mont Blanc. Zaczęła się 7 lat temu, kiedy po raz pierwszy wystartowałam w trailowych zawodach w okolicach Krakowa. Wtedy zakochałam się w bieganiu po leśnych ścieżkach, po kamieniach, korzeniach, błocie. Zakochałam się w całej społeczności biegów górskich. Zaczęłam poszukiwać nowe wyzwania. Najpierw zaczynałam od zdecydowanie krótszych dystansów, około półmaratońskich, następnie maratońskich, a teraz specjalizuję się właśnie w dystansach około 100-kilometrowych. W tym roku po raz drugi wystartowałam w festiwalu UTMB na dystansie 100 mil, czyli 170 kilometrów. Bieganie daje mi duże poczucie wolności, niezależności, takiego poczucia samospełnienia. Czuję po prostu radość i szczęście z każdego dnia, także te emocje towarzyszą mi nie tylko na zawodach, ale w 365 dni w roku. Najważniejszą osobą, która mnie wspiera każdego dnia i która bardzo mnie kocha z wzajemnością, jest mój narzeczony Maciek Dąbrowski. Jesteśmy razem praktycznie 24 godziny na dobę, bo pracujemy razem, trenujemy razem, spędzamy czas razem. Biegam, bo czuję się spełniona, biegam, bo czuję się biegaczką i w tej roli czuję się po prostu najlepiej, czuję się na miejscu, czuję się szczęśliwa.